Hej widzowie! Deadpool dosyć często szydzi i naśmiewa się z Batmana, mówiąc na przykład charakterystyczne "Jestem Batman", łamiąc przy tym czwartą ścianę, ale czy Batman faktycznie zrobił coś Deadpoolowi, żeby zasłużyć sobie na jego szydercze żarty? W dzisiejszym odcinku postaram się wyjaśnić wam, dlaczego Deadpool nie szanuje Batmana i go obraża. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Nie ma możliwości, aby Deadpool czuł do Batmana coś negatywnego, ponieważ Deadpool najzwyczajniej miał bekę z całego DC, mówiąc do Cable'a najpierw, że jest Thanosem, a potem, że skoro jest tak zły i mroczny, to na pewno musi być z DC, z czego wiedząc o fikcji Deadpool nienawidził Zielonej Latarni przez to, co zrobił jednej wersji Deadpoola, a Batman bił złoczyńców nawet w więzieniu, co oczywiście sprawiło, że Deadpool nie mógł się powstrzymać, bo zdawał sobie sprawę, że Batman to dopiero jest chory. Deadpool mógł postrzegać nietoperza za abstrakcyjną wersję siebie, ponieważ nawet on nie ogarniał, dlaczego Batman nie ubija złoczyńców jak Deadpool, tylko wrzuca ich do więzienia, gdzie jeszcze potem masakruje ich przy pomocy pięści, a ci i tak potem wychodzą i robią to samo, szczególnie patrząc na Jokera, więc Deadpool zrozumiał, że Batman kocha bić złoczyńców, pozwalając im wyjść, żeby znowu od niego dostali, z racji, że nawet Wayne musiał rozumieć, że więzienie jest bez sensu. Deadpool go obraża, ponieważ Batman gdyby spotkał przestępcę, kiedy przykładowo kradnie jedzenie albo robi inne rzeczy dla swojej rodziny w wyniku zniszczonego domu przez Supermana czy kogoś innego z Ligi Sprawiedliwości, Bruce Wayne w swoim wielkim bohaterstwie obiłby takiemu biedakowi mordę, a nie dałby mu pieniądze na nowy dom ze swojego wielomiliardowego konta w banku i mniej więcej dlatego nietoperz był tak nienawidzony. Deadpool robił bohaterskie rzeczy, nie uważając się za bohatera, z kolei Batman był zwykłym człowiekiem z jakimś kompleksem, że to akurat on jest cudowny i ma rację, próbując przez to obalić Supermana, który mimo wyrządzonych zniszczeń i pochodzenia był znacznie bardziej ludzki niż miliarder mogący zrobić wszystko, co chce, co śmieszyło Deadpoola, postrzegającego go jako kogoś chcącego atencji do tego stopnia, że rzuca się z pięściami na wszystkich i nie można go winić, bo Batman mimo wielu zalet może być odbierany w ten sposób przez wielu ludzi. Deadpool musiał uważać za bardzo śmieszne, że Batman zawsze musi przypominać, że jest Batmanem, jakby wszyscy byli niepełnosprawni i nie widzieli,
I'm Batman.
bo po co po znokautowaniu bandytów mówić do siebie samego, kim się jest, z racji, że to tak jakby Deadpool po wyjściu z toalety powiedział "jestem Deadpool", a to nie miałoby sensu równie co głupie gadanie Batmana, który chyba nie dowierza w to, jaki jest zajebisty i musi sobie przypominać, więc Deadpool też czasami tak robi. Częściowo Deadpool mógł też widzieć w Batmanie bratnią duszę, ponieważ Batman również mógł być śmieszkiem, ale ukrytym pod maską powagi, mówiąc swój tekst w randomowych momentach i choć to mało prawdopodobne, tak widzimy, że jako Bruce Wayne Batman potrafi żartować, a kiedy Poison Ivy go pocałowała, ten splunął w bok, co mimo okoliczności na pewno bardzo rozbawiłoby Deadpoola, który na tyle kochał absurd, że pokonał Taskmastera tańcem.
Dla Deadpoola musiało być niezrozumiałe, dlaczego Batman zachowuje się w taki sposób, który nie przestraszy żadnego bandyty, co było powodem, dla którego Batman nie odmieniał ludzi, ani nie pozbywał się problemu, ponieważ jako bohater nie potrafił zmienić złoczyńcy, aby stał się dobrym człowiekiem, tylko jeszcze bardziej zrażał ludzi i tworzył z nich większych odrzutków, co było jednym z wielu powodów Jokera chcącego, aby Batman go zniszczył. Podsumowując, Deadpool naśmiewa się z Batmana przez jego sposób bycia i wręcz absurdalne odgrywanie swojej roli bohatera, a najbardziej przez to, że chcąc być poważnym, Batman wychodzi śmiesznie i na przykład Joker zawsze ciśnie z niego bekę, a do takiej osoby trzeba podejść z innej strony. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz co według was może być jeszcze takiego śmiesznego w Batmanie, jak i zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!